Witajcie! Znajdujemy się na biodomku. Biodomek to taki naturalny domek, w którym wszystko, co się da, jest naturalne. Mamy naturalne podłogi, naturalną konstrukcję z drewna, dużo tego drewna tutaj jest. Mamy glinę, mamy kamień, mamy ocieplenie z celulozy, która jest materiałem recyklingowym. Tutaj na przykład macie elewację z desek modrzewiowych, które są opalane i olejowane, czyli również konserwowane w sposób naturalny. I pięknie pachnie w tym domku. W ogóle no pięknie tutaj jest, aż chce się żyć. I bardzo wierzę mocno w to, że da się budować swój dom, swoje miejsca, swoje życie w sposób naturalny, zdrowy i szczęśliwy. Z szacunkiem do tego, co naokoło i do nas samych nawzajem. Ale tu dzisiaj wieje. Uff. Słuchajcie, to co? Zapraszam Was serdecznie na herbatkę do biodomku, jeśli będziecie kiedyś tu w okolicy, a najbardziej Was zapraszam na festiwal naturalnego budowania, który odbędzie się już niebawem, bo za tydzień w Łodzi. Będzie to super doświadczenie, super wydarzenie, na którym będziemy mogli porozmawiać o tym, jak to się robi, jak budować naturalne miejsca, jak projektować. Myślę, że będzie to niesamowicie inspirujące i będzie mi niezmiernie miło Was tam spotkać. Także serdecznie zapraszam do Łodzi za tydzień na festiwal. Do zobaczenia. A tak na boku, to parę dni temu na Biodomku był organizowany, może nie na samym Biodomku, ale w okolicy, kurs naturalnego projektowania. Bardzo też wierzę w alternatywną edukację i było nas tutaj naprawdę dużo. Naprawdę super energia i zobaczcie, jak wszyscy Was serdecznie zapraszają z kursu na to wydarzenie, bo ich też będziecie mogli tam spotkać. Do zobaczenia na festiwalu albo gdzie indziej, ale na festiwalu najlepiej. Zapraszamy na festiwal!